Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Tym razem kolejne małe maleństwo naprawione powróciło do życia. A mianowicie programowalny rozdzielacz sygnałów. Fajna rzecz w przypadku właśnie posiadania magnetofonów szpulowych zwykłych do tego, żeby sobie połączyć kilka magnetofonów, w tym wypadku trzy, i sobie móc nagrywać z każdego na każdy, korzystając tak naprawdę realnie z jednej pętli magnetofonowej w waszym wzmacniaczu. Urządzenie przyjechało sobie ze Stanów. Pierwszą wadą było to, że nic nie świeciło. Taka informacja od sprzedającego na eBayu. Ale urządzenie ma to do siebie, że nawet i pasywnie ono działa, gdyż prąd potrzebny jest tylko i wyłącznie do podświetlenia, a cała realizacja tego, co się dzieje tutaj z tyłu, może sobie jakoś to przełożę, chociaż nie zamknąłem, jest trochę pod napięciem w pewnych miejscach, a mianowicie cała tutaj fajna rzecz jest z tyłu. Macie wejście, wyjście liniowe, podłączenie procesorów, gdzie możecie podłączyć sobie korektor, expander i na przykład jeszcze takie coś jak D B X X sto dwadzieścia, czyli sub, sub, subharmoniczny filtr, może nie filtr, tylko expander do rozszerzania waszego basu. Możecie podłączyć sobie redukcję szumów, na przykład D B X X dwa dwa cztery. No i oczywiście trzy magnetofony, czyli jakby rozszerzenie jednej pętli magnetofonowej w trzy. Fajna sprawa. Co ten D B X oczywiście potrafi? Można sobie wszystko tutaj przełączać. Co ma być, które procesory dźwięku podpięte mają być właśnie do toru audio. Czy mają być przed, po, czy tylko w przypadku kopiowania, czy ma być dźwięk z linii, z pierwszego magnetofonu, z drugiego, czy redukcja szumów ma być włączona tylko i wyłącznie przy odtwarzaniu, czy też przy nagrywaniu, monitor, kopia, no tutaj linia kopia. Teraz też oczywiście na którego kopiujemy, co i gdzie, i tu tak naprawdę można z jednego od razu kopiować na kolejne dwa. No, masa możliwości w tym urządzeniu. A to tak naprawdę ubiło to, że nie było światełek. Raz, że przełącznik troszeczkę świrował, trzeba było go wyczyścić, ale tak naprawdę wszechobecny klej. Tu są dwie płytki i pod spodem, jak widać, mamy trochę tasiemek. Te wszystkie tasiemki w lutowaniu w płytę od drugiej strony są pokryte klejem, który po trzydziestu paru latach no już niestety przewodzi, a tak naprawdę często powoduje to, że też te końcówki przewodów korodują. I tak to się składa, że akurat masowa część, która była od transformatora, który troszeczkę buczy, dlatego jak się założy dolną obudowę, jest no, korek na górze i na dole. Część, która dawała plus bodajże dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery wolty.
Się upaliła, w sensie się nie upaliła, no po prostu od kleju po prostu zardzewiały się przewód po prostu zutylizował, trzeba było go od nowa naostrzyć, po, polutować, no polutować te właśnie, e, wszystkie złącza, które tutaj gdzieś były. No przy okazji zrobiłem jak to sprzęt dla siebie, mały recapping. Urządzenie <laughs> naprawdę proste, bo trzy kondensatory, e, trzy tranzystory, trochę rezystorów, kilka diod, e, kilka diod świecących i macie to urządzenie. Używam e, wersji czterysta X bez wersji X G, czyli bez tej ostatniej serii D B X-a, czyli tej Digital Series, która, do której właśnie to urządzenie należy. Używam tego, zarąbista sprawa przy przegrywaniu, odtwarzaniu, załączaniu redukcji szumów, właśnie equalizera D B X pięć B X, czyli expandera, no i jeszcze urządzonka D B X sto dwadzieścia X, czyli do tego, żeby było troszkę więcej barców, czyli subharmonicznego, o, no jak to nazwać po polsku, ale no procesora, który pozwoli Wam po prostu poszerzyć dół, mówiąc krótko. Więc i takie urządzenia czasami trzeba naprawić, też warto przejrzeć, w razie czego tu są wszędzie, e, przyciski, które no muszą po prostu być czyste styki, ale na szczęście tutaj nie ma żadnych problemów. Jak to połączymy, mamy turbo ilość kabli z tyłu, ale fajność tego urządzenia jest jak najbardziej na plus. Więc kolejna zabawka kupiona naprawdę za grosze z-, na eBayu, no bo nie świeciło. Parę minut roboty, jest ogarnięta, działa. Tyle. D B X czterysta X G. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej.